Kilka dni temu w Warszawie odbyła się premiera filmu oświęcimskich twórców ze stowarzyszenia Auschwitz Memento. Jest to grupa ludzi, która postawiła sobie za cel ocalenie pamięci o losach ofiar II wojny światowej.
Auschwitz, wiadomo, każdy z członków pochodzi z Oświęcimia i stąd rozpoczęły się takie nasze pierwsze badania historyczne, nasze pierwsze pasje. I Auschwitz Memento jest takim podkreśleniem takiego rdzenia, skąd my pochodzimy.
W ciągu kilku lat działalności Oświęcimskie Stowarzyszenie zarejestrowało kilkaset godzin relacji byłych więźniów obozów koncentracyjnych, ofiar prześladowań i świadków zbrodni wojennych. Bez ich zaangażowania wiele interesujących i niewyobrażalnych historii z czasem zostałoby utraconych na zawsze. Jednym z większych projektów stowarzyszenia była realizacja filmu pod tytułem Pamięć – Tajemnica Lasów Piaśnicy. Film opowiada o pierwszej masowej zbrodni II wojny światowej, o której w Polsce prawie nikt nie pamięta. Już na samym początku okupacji jesienią 1939 roku w lasach Pomorza Gdańskiego obejmującego tereny Kaszub, Kociewa i byłego Wolnego Miasta Gdańska Niemcy rozstrzelali około 60 tysięcy osób.
Myślę, że to jest bardzo ważne. No, w latach 90. Było rzeczą całkowicie naturalną, że skupiliśmy się na upamiętnianiu tego, o czym w ogóle w tak zwanym PRL-u podczas dyktatury komunistycznej nie można było mówić, a więc o zbrodniach na wschodzie. Nagle okazało się, że w okresie PRL-u wcale nie zbadano dokładnie zbrodni niemieckich.
Zdjęcia do nowego filmu odbywały się na Pomorzu, na Mazurach, w Zakopanem i w Oświęcimiu. Po warszawskiej premierze, która odbyła się w Domu Spotkań z Historią, widzowie wykazali, że wysiłek twórców nie poszedł na marne.
Film jest bardzo dobrze zrobiony, przystępny w oglądaniu, bardzo trafiający, powinien bardzo dobrze trafiać do młodzieży. Młodzież w tej chwili ma mylne pojęcia o czasach wojennych.
To nie jest taki normalna, taka zwykła lekcja historii. Jest to coś nowego dla młodzieży, dla ludzi, którzy to oglądają, bo nie jest to nudzące, nie jest to monotonia. Jest to przekazanie prostych faktów, które tak naprawdę każdy Polak powinien wiedzieć, znać.
Miałem łzy w oczach. Po prostu napięcie, te emocje, które udało się we mnie przynajmniej wzbudzić, były bardzo silne. Ku mojemu zdziwieniu. Myślałem, że, bo ja po udziale w tym filmie oczywiście się rzuciłem do internetu, zacząłem grzebać, dociekać i ze zdziwieniem rodzinie opowiadałem, że słuchajcie, coś takiego było w ogóle pierwszy raz Słyszę o tym i tak dalej. I wydawało mi się, że już pewną wiedzę posiadam na ten temat. Natomiast to, co zobaczyłem w filmie w takiej dawce, no, wzbudziło bardzo, bardzo silne emocje, czego się nie spodziewałem.
Pochodzę z rodziny, która ucierpiała na skutek II wojny światowej. Właśnie są aż dwie ofiary z mojej rodziny w Lesie Piaśnickim. To jest dziadek mojego ojca, ojciec Tomasz Nowak i mamy brat, był młodzieńcem, miał 20 lat wtedy, Stanisław Lewiński. No i ta tradycja zachowania pamięci w rodzinie u nas zawsze była żywa.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy ten film pokazać tutaj w Domu Spotkań z Historią w Warszawie i jestem mile zaskoczony. Właśnie takiej reakcji oczekiwaliśmy. Ten film ma budzić emocje, budzi emocje, zostawia ludzi z poczuciem takim, że trzeba badać, trzeba się czegoś dowiedzieć na temat Piaśnicy, w ogóle na temat naszej historii i o to nam chodziło.
Najtrudniejsze w realizacji filmu były ograniczenia czasowe i finansowe, a poza tym film był wielką przygodą. No i trudnością były też jakby to, z czym spotkaliśmy się w czasie realizacji tego filmu, czyli te problemy z dojściem do świadków i z tym, żeby się chcieli przed nami otworzyć, bo jak się okazuje, jest to na tyle żywy temat, że był z tym ciągle problem. I mamy nadzieję, że otworzyliśmy temat dla przyszłych też realizacji, że to nie jest koniec i że to raczej początek na poszukiwanie prawdy, na następne publikacje, na następne filmy.
Oświęcimskie Stowarzyszenie Auschwitz Memento broni nie składa, ponieważ jego członkowie już myślą nad kolejnymi projektami odsłaniającymi nieznane epizody tragicznej historii XX wieku.
Znaleźliśmy takie stare zdjęcia, którym im się nie udało.